Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. No i jak widzicie, leje. Ja mam o 16 weterynarza u koników. Zobaczymy, czy uda mi się w ogóle dzisiaj pojeździć. No i już wam więcej trochę powiem w odcinku, jak już będziemy w stajni. Konik mamy pobieraną krew, nie wiem, czy Zorro też, ale pewnie tak, więc ja już wam teraz więcej nie zdradzam. I lecimy. Nagrywam.
O, a ja mówię, że Zorro tam stoi, a to ten stoi.
Dobry. I najpiękniejszy kucik, ojej. Hej, brylancik.
To zarezerwuję ci może halę, co?
No. Się pojeździmy. Czyścimy glonojada. Przed weterynarzem, tak? No. No, Zorro chyba nigdy jest nie uszczepiony.
To nic nie zaszkodzi nawet, ale no jak...
Dobra, ogólnie oba konie już są po weterynarzu. Ja właśnie odprowadzam kucika na swoją kwaterkę do tego drugiego, tam o, już na niego czeka. Zaraz pewnie się pójdzie tam schować, to pada na mnie, kurde. I ogólnie coś nie leje, kucyk jest ogólnie zdrowy. Miał tam różne badania, szczepionki itp. itd. Dalitka miała te same badania, tylko Dalitka jeszcze miała badania na to, czy nie jest w ciąży. I ona nie jest w ciąży, bo pani powiedziała, że jest za gruba, kurde. Nie no, żartuję, nie jest ona za gruba na ciążę, ale powiedziała, że nic ona tam nie czuje, a że Dalida jest taka gruba, żeby czuła. Dzidzia, wchodzisz? No ale musisz wejść tak całkowicie, wiesz? Super, koń. Za ciężko jest tak sobie wszystko ogarniać. Dobrze, że ja mam jeszcze nogi. Pyk, was to trzeba coś tam, coś tam barakadować. Super, dzidzia. I ja cię mogę pogłaskać, potem ci dam smaczka. I ogólnie dzisiaj mam pierwszą jazdę od Dalidy od dawna, moje słodkie papa. Od mega dawna. Nie jeździłam na własnym koniu ze 4 miesiące tak w siodle. Nie wiem, możecie mi pod tym komentarzem napisać. Ja też pewnie wam tutaj o napiszę, jaka jest poprawna długość. Ile już na Dalidzie nie jeździłam, ale tak około 4 miesięcy, wydaje mi się, że tak.
Więc dzisiaj w końcu, po tylu latach, miesiącach, mogę sobie wsiąść, więc mega się cieszę. Tylko jeszcze potrzebujemy mieć teraz nowy popręg, bo myślałam, że w innym miejscu się ubiera popręg, a jednak się ubiera w innym jeszcze. Ogólnie teraz jeszcze pani nam mówi, co Dalida ma żreć, a gdzie Dalida jest grubym konikiem, no to musimy jej stosować taką dietkę, bo jest za gruba. Więc będzie teraz miała dietę. I będzie w końcu ładna. Zrobiłam tak majtą kamerą, ale no dobra, teraz idę jeszcze, słucham, co żrę i widzimy się teraz. Już wam wszystko powiem. Dobra, kochani, ja teraz sobie już właśnie biorę sprzęcik i musimy zmienić Dalidce sieczkę, bo miała zbyt kaloryczną teraz sieczkę i wciąż ona nie jest, jest zdrowa. Zorro też był teraz badany i oba są zdrowe, więc git. No i co do tego, to właśnie sobie zabieram sprzęcik i idę na pierwszą jazdę od, kurde, mega dawna. Tylko się zastanawiam, jaki sobie taki ładny czapraczek ubrać. Albo ten, też tego raczej nie. Może ten, może ten. Zastanawiam się nad tym różowym albo nad tym, o. On mi może ładnie pasować. Ten, no raczej nie. No ten to na pewno nie. Może jeszcze taki czarny, ale zastanawiam się nad tym czarnym. Ale ja dzisiaj nie chcę ubrać tak całkowicie na czarno. Kurde. A mam czarną bluzę. To ten. Kurde. To chyba tego o wezmę. Weźmiemy sobie tego czapreczka. Ochraniaczki. Teraz weźmiemy bez podkładki. No więc co, kochani. Ja już się z wami widzę, jak będę już siodłała gruba. No i to ja teraz jeszcze w sztybletach i w czapsach. Ale teraz czekam, aż mi już urośnie całkowicie stopa. Bo mi cały czas rośnie stopa i kupię sobie takie piękne oficerki. No więc spłoszył. Te szaleją. Oh my gosh. Ten jak się przepozował. Co tutaj się odbywa? Nawet moje jakie są ten. No i też się teraz takie oficereczki. Znaczy oficerki w ogóle, ale no teraz jeżdżę w ogóle. Za dużo czapek, teraz sobie kupiłam, jak jechałam na odznakę. Trzeba było mi taki wystrój. Więc ogólnie sobie się zdecydowałam na ten czapraczek. Jeżdżę sobie w tym czapraczku. On jest troszeczkę zakurzony, ale jest sobie w tym ogłowie. Już sobie przyniosłam. No i co? I siodłam już konia.
Dobra, ogólnie Dzidzia już jest po treningu i teraz jej damy marcheweczkę. No, nie była, absolutnie nie była grzeczna. No, jak widzicie, mega dużo brykała, ale to jest z powodu, że ona miała taką traumę, bo miała przez 7 miesięcy niedopasowane siodełko, no więc teraz ma po prostu taką traumę. No więc zdarza się. Ale potem się uspokoiła, jak widzicie. Popręg nam się przesuwa, będziemy kupowali inny popręg, bo potrzebujemy mieć popręg teraz profilowany, czyli taki z fartuchem, to chyba wszyscy widzieli, jak wygląda popręg z fartuchem, a jak ktoś nie wie, no to niech sobie wygoogluje, bo już tyle rzeczy dzisiaj sobie zrobiłam tutaj w tym, mam teraz mega dużo do roboty, uczenie, szkoła i nie chce mi się przez 3 godziny montować odcineczka, ale i tak was bardzo kocham, widzowie. Ale no wiecie, popręg profilowany, popręg z fartuchem. Każdy wie, jak to wygląda. Wygląda to tak, jak to wygląda, tak? Więc ja zabieram sobie to siodełko i no właśnie nie wiem, czy ono klepie, czy ono kurna nie klepie. No dzisiaj szło nawet dobrze, jak nie będzie się polepszać z gronostajem perfidnym, to wtedy będzie trzeba wezwać kolejnego selfitera, żeby zobaczyć, czy to się dobrze leży. Ale na razie widzimy się za sekundkę. Dobra, siłam się ostatniego ochraniacza, ale przy okazji powiem wam, że na jeździe no to nie galopowałam, no z powodu, że koń jest szalony po prostu. Tak, Cici. Gronostaj jeden. No, w takim wypadku jest konik grzeczny. Teraz już jesteś grzeczny, tak? Przeczesuję ją i no i było nawet spoko, gdyby nie to, że ona jest jakaś nierąbnięty, jest ten koń strasznie.
Siedzę, dobra?
Nie. No, więc wracając. Magic Brush mam i przeczesujemy konika. I do pokoiku. Przeczesuję.
Do samochodu.
Nie, bo w pokoiku... Nie wiem, bo w pokoiku coś. Boże, to idź, no. No, dobra, więc konik już jest czysty, ja teraz jeszcze jej tylko kopytki ogarniam. Moją przepiękną szczotą z Magic Brusha. Znaczy z Horse Kochani, mini info co do specjału. Specjał się pojawi pewnie za tydzień, bo jak wiecie już wbiliśmy 1000 subskrypcji i dziękuję wszystkim moim subskrybentom za zasubskrybowanie mnie. I właśnie teraz lecimy jeszcze dać marchewę osiołkowi za to, że żyje i kucykowi za to, że był dzielnym kucykiem. Kucyk! I idzie moja księżna, la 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 la. Proszę, dzidziu. Wziąłeś sobie całą, tak? Więc specjał będzie na pewno. I nie wiem, że widzieliście dzisiejszy odcineczek. I Dalida strasznie bryka, ale to jest przez jej traumę do siodła, która jej się zrodziła, bo przez 7 miesięcy jeździła w niedopasowanym siodle. I w końcu ostatnio na filmie, jak widzieliście, ten to wybuchnęła, nie dała po prostu rady. Była już taka zła i w ogóle, że no. Tutaj kucyki, jak widzicie, się już nie mogą doczekać, aż dostaną kolejną marcheweczkę, ale no to nie dostaną. W ogóle kucyk jaki ma już ładne, nawilżone kopytka. Tak czy siak, to bardzo wam dziękuję za oglądanie. Będę wdzięczna za zostawienie łapki w górę i za subskrybowanie mojego kanału, żebyście mogli oglądać więcej takich akcji, jak są te dwa wredne, wstrętne konie, co się tutaj gryzą. Więc zasubskrybujcie, zostawcie dzwoneczek i ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i dawajcie znać w komentarzach, jakie macie pomysły na kolejne odcineczki.